<laughs>
Ty co, pytasz, czy on odpowiada?
No czekaj, nie, jeszcze dokończę na ten temat.
No, dokończ, dokończ, dokończ.
No i to uważam, że... 3 sekundy.
Tak zapętliwe pytanie.
<laughs> Ty, on sobie przygotował wszystko, przewidział. <laughs> To tam jakiś Bogu ci pewnie powiedział, że on ci zada takie i takie pytanie.
This man is ballin'.
Co cię ruszyło do tego, żeby to nagrać?
Jeżeli chodzi o płytę całą?
Płytę co?
No powiedzmy od dłuższego czasu zastanawiałem się już nad tym, żeby nagrać jakiś grubszy projekt taki, żeby... No też marzenie zawsze każdego, powiedzmy, jakiegoś młodego MC, żeby mieć swoją płytę w ręce i to jest jednak już coś, powiedzmy, konkretnego, czy można się, nie wiem, pokazać komuś, pochwalić komuś, wysłać i to jest na pewno już coś fajnego.
Mhm.
Ogólnie miała być płyta już w ubiegłym roku, ale jednak trochę się nie udało, bo starałem się zbierać też bity od tych producentów, to wiadomo, trochę się schodzi. Jeszcze dodatkowo, że udało mi się ogarnąć każdy bicik dostałem za darmo, za co naprawdę wielkie dzięki za ukłon dla tych producentów, którzy powiedzmy, no obdarzyli mnie tym zaufaniem i dali mi to coś. Ja dałem na tym bicie 100% siebie i każdy kawałek, który jest na tej płycie, no identyfikuje się w jakiś sposób z nim i jest napisany po coś, żeby komuś może natchnąć kogoś do czegoś, pokazać takie wartości, które ja wyznaję i chcieć komuś, no nie wiem, przekazać coś. Dla mnie, powiedzmy, moja muzyka jest po to, bo ja się w tym realizuję. To jest coś, co kiedyś pomagało mi uciec od problemów. Te pierwsze kawałki jakieś, powiedzmy, moje... Jakaś sytuacja działa się w moim życiu i ja wtedy pisałem kawałek o tym i to jest to najlepsze, gdy dostajesz wenę, pobierasz bicik z neta i spontanicznie piszesz do tego tekst i te teksty powstawały dosyć długo, ale starałem się jednak, żeby to było coś konkretnego i żeby każdy mógł coś znaleźć na tej płycie też dla siebie, że różne gatunki bitów są, może nie usłyszymy jakiegoś newschoola dużego, wielkiego na tym, ale no głównie spokojniejsze kawałki, aczkolwiek są poukładane w taki sposób, żeby słuchając po kolei kawałków wchodził słuchacz w ten klimat.
Mhm. Mhm.
Na początku powiedzmy o takim smutniejszym kawałku, potem troszeczkę bardziej żywiej, potem spokojnie na wyciszenie i ostatni kawałek, do którego mój dobry ziomek zrobił bicik. Powiedzmy, było trochę negatywnych, pozytywnych komentarzy na ten temat, ale uważam, że naprawdę fajna muzyczka na koniec i takie podsumowanie tej płyty, tej produkcji.
Mhm. A na początku miała wyjść fizyczna wersja, czy po prostu miałeś puścić ją do internetu i żeby ludzie sobie słuchali?
Znaczy powiedzmy już wcześniej myślałem nad moimi jakimiś tam wcześniejszymi rzeczami, które tworzyłem, żeby coś zrobić fizycznego, ale później pomyślałem, że już jak to zrobię, to postaram się zrobić już to w wersji fizycznej, aczkolwiek mam takie zawsze uczucie, kiedy powiedzmy kończę jakiś projekt i to wtedy zaczynam pisać jeszcze nowsze kawałki, wtedy sobie mówię, po co ja robić tego wersję fizyczną, jak już kolejne kawałki czuję, że są o wiele lepsze i po co ja mam to robić, ale już pomyślałem, dobra, zrobię to To już tak zrobię. I przyszło mi właśnie na myśl, że jak dostałem już te bity za free, to żeby już powiedzmy nie bulić kasy od ludzi za te płyty, tylko po prostu żeby przekazać to na szczytny cel.
Mhm.
I trochę męczyłem się powiedzmy z tą myślą. Nie wiedziałem co do końca z tym zrobić, ale w końcu zobaczyłem na fejsie, że mój kolega Peanut, pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie, zrobił właśnie tak, że hajsy przekazał z płyty na hospicjum w Warszawie, więc ja postanowiłem no, bliżej nas na hospicjum w Lublinie i już te pieniążki, które dostałem obecnie za tą płytę, wszystkie zostały przekazane na konto hospicjum w Lublinie.
Mhm. A jakie to hospicjum? Pamiętasz nazwę?
No to jest hospicjum imienia mojego księcia w Lublinie.
Aha, okej. A skąd się wzięła w ogóle nazwa płyty? Chłopiec z deszczu.
Nazwa płyty wzięła się powiedzmy dosyć spontanicznie. Kiedyś na jednej lekcji wiedzy o kulturze oglądaliśmy film, właściwie spektakl teatru telewizji pod tytułem Dwa Teatry. I tak usłyszałem właśnie ten fragment, że zjawia się pan zawsze, kiedy pada deszcz. Nazwałem pana chłopcem z deszczu. I tak sobie wtedy rozkminiłem, że w sumie też jestem chłopakiem powiedzmy dosyć spokojnym, wrażliwym, emocjonalnym i deszcz to powiedzmy jest taki sprawa, że mamy przemyślenia na pewno przychodzą do głowy i no rozkminiamy często, patrząc się powiedzmy na deszcz, na krople deszczu, to jest no dobry temat do rozkminy i pomyślałem sobie, że chłopiec z deszczu to będzie doskonałe powiedzmy opisanie mnie.
Mhm.
No i właśnie wpadłem na taki pomysł, żeby tak właśnie nazwała się moja płyta, a z drugiej strony też ten pomysł, bo ciężko byłoby komuś powiedzmy innemu rozkminić akurat taki tytuł i chciałem po prostu być w jakiś sposób taki unikatowy, żeby to było tak samo również jak z okładką, do której sam wykonałem zdjęcia i też właśnie chciałem, żeby to nie była jakaś grafika ściągnięta z neta, która miała być początkowo, ale po prostu zdjęcia do nadruku i do całej okładki wykonałem samemu.
Mhm.
This man is ballin'.
No bo czasem się zdarzyło. No proszę. Gwiazda z telefonem podczas wywiadu.
Jak Quebo, dzwonią wytwórni, a nie odbierają.
<laughs>
This man is ballin'.
Na twojej płycie miał się pojawić jeden gość. Wiesz, o kogo mi chodzi. Jeden z najlepszych freestyle'owców moim zdaniem w Polsce. Bardzo dobry raper, z którym też mamy wywiad. Z Dolarem.
Tak, dokładnie. Miało się pojawić na tej płycie. Miałem okazję go poznać podczas koncertu charytatywnego w Lubartowie.
Mhm.
No i tam wiadomo, chwilkę tam pogadaliśmy. I chciałem go zaprosić na moją płytę, jednak no, z powodów no, niezależnych do końca ode mnie.
Mhm.
Powiedział, że nie znajdzie tego czasu i tam i chorował, jakieś miał też problemy. Więc po prostu no, nie chciałem czekać z tym projektem, bo wiadomo, jak projekt czeka, to potem to już tak nie ma takiej wielkiej radości wtedy z tego, że to się wypuści.
No tak.
Co z tego, że kawałek mam super kawałek na komputerze powiedzmy od roku, jak nie mogę go nikomu pokazać, prawda?
Dokładnie.
Co to jest za radość? No miał być, ale myślę, że współpraca właśnie z nim, myślę, że jeszcze kiedyś coś tam się uda razem stworzyć i myślę, że kiedyś coś ogarniemy jednak wspólnego.
Freestylujesz?
Powiedzmy, ten temat nie jest mi obcy, ale aczkolwiek nie byłem jeszcze nigdy na żadnej bitwie, na żadnym, powiedzmy, jakimś tam starciu. Ostatnio sobie z kolegą przez Skype'a freestylowałem, naprawdę fajna rzecz.
Właśnie widziałem, chyba grupę utworzyliście na Facebooku.
Tak, właśnie chciałem może, żeby... To zawsze fajny trening, nawet dla graczy, którzy jeżdżą na swoje bitwy, to taki trening, prawda?
Mhm.
No, co za przyjemność nawijanie sobie samemu do siebie, jaki to, nie wiem, samemu się hejtować, czy coś takiego, w taki sposób, jaki to ja nie jestem w ogóle.
Zawsze można freestylować na dany temat, kiedy sobie wiesz, rzucisz temat, puścisz beat, zobaczysz coś w pokoju i na przykład na temat jakiegoś, na przykład ramy obrazu można nawijać, tak?
No dokładnie, tak, to sobie... Tak, to też jest... Tak, dokładnie. Ja też jest taka stronka na internecie, gdzie jest taki, powiedzmy, modyfikator tematów, że sobie tworzę po prostu tematy i wziąłem sobie, że sam jakiś beat biorę i sobie nawijam, powiedzmy, ten temat nie jest mi obcy, a też powiedzmy, jak dostaję jakiś bicik, to też od freestylu powiedzmy zaczyna się pisanie mojego kawałka zazwyczaj.
Mhm.
Czasami takie, że sobie puszczę jakiś bicik i do czego mi powiedzmy, do czego mi ten bicik natchnie, to piszę.
Mhm.
Rzadko jest, że piszę kawałek bez bitu, raczej dostaję już beat i jak już mam ten beat, to zazwyczaj sobie freestyluję, powiedzmy coś, cokolwiek, jakieś głupie słowa nawet czasami, jak coś mi wpadnie, to często tak jest.
Mhm. Co myślisz o tym, co się teraz, wejdźmy trochę dalej za temat płyty może. Co sądzisz teraz, co się dzieje na polskiej scenie hip-hopowej? Chodzi mi o new school, trap, czy coś w tym stylu.
Powiedzmy tak, zależy, ogólnie jeżeli chodzi o bity, powiedzmy tego typu, to uważam, że naprawdę są fajne, bo brzmienia, powiedzmy, prowadzić brzmienia klubowe do muzyki, powiedzmy rapu, to naprawdę jest fajna rzecz, uważam, ale trochę mnie przeraża, o czym są te kawałki i powiedzmy, co się dzieje, powiedzmy, w teledyskach tych kawałków, powiedzmy, gdy powiedzmy, nie wiem, usłyszę jakiś kawałek, powiedzmy, o narkotykach, o dziwkach, no powiedzmy na tematy, które powiedzmy, z którymi ja się nie identyfikuję, powiedzmy, albo tematy, które są dla mnie jakimś, no nie wiem, o czymś odległym, powiedzmy. I gdy widzę, że nie wiem, w muzykach, w teledyskach występują, nie wiem, półnagie panny, albo to uważam, albo po prostu, no nie wiem, wciąganie narkotyków, czy zażywanie narkotyków na klipach, to dla mnie jest jednak coś nie do końca związanego już z tą muzyką, bo zastanówmy się nad tematem, do czego w ogóle służy muzyka, po to, żeby wyrazić siebie, tak?
Mhm.
A no wiadomo, rozumiem, są ludzie, którzy biorą te narkotyki, jednak ja nie popieram właśnie brania narkotyków, nie popieram palenia marihuany i uważam, że to jest No to, że to jest niepotrzebne w tej chwili, w tej muzyce, że muzyka zaczyna odbiegać od muzyki, że muzykę promuje zupełnie co innego. Muzykę promuje to, że jakaś panna, nie wiem, pokaże cycki na klipie i już wiadomo, wyświetlenia się nabijają, nie wiadomo co, ale zanika ten sens muzyki i właśnie coraz częściej właśnie w takich teledyskach newschoolowych pojawiają się po prostu rzeczy, które jak dla mnie nie powinny by mieć tam miejsca. Jeżeli ktoś nagrywa już teledysk, to się zastanowi, jaki ma być tego przekaz. No jeżeli chce powiedzieć przekaz, jak on bardzo lubi, nie wiem, melanżować, czy chodzić, nie wiem, do agencji, no to jest chyba coś nie tak. Uważam, to jest człowiek, który, nie wiem, zagubił się w swoim życiu i uważam, że powinien sobie jednak coś przemyśleć. Aczkolwiek samo zjawisko New School uważam, że to nie jest złe, ale jeżeli powiedzmy to jest na jakiś, jak to powiedzieć, no, normalny temat powiedzmy, jeżeli to przecież nikt nie powiedział, że na newschoolowym kawałku musi być wszystko powiedzmy o narkotykach czy coś takiego. Można zagrać new school, który jest powiedzmy, nie wiem, o życiu, o jakichś przeżyciach wewnętrznych, wcale nie musi być przecież związany stricte powiedzmy z narkotykami i z wiadomo z innymi rzeczami.
Tak jak Quebo na przykład teraz z ezoteryką wyszedł.
Mhm.
No i na przykład tam nie ma takich kawałków o narkotykach, czy to i w ogóle.
This man is ballin'.
To może na tym zakończymy dzisiejszy wywiad. Z nami był Olsenn. Chciałbyś coś jeszcze powiedzieć na koniec? Jakoś zachęcić ludzi do kupna płyty.
Znaczy, no chciałem zaprosić wszystkich na mój oficjalny fanpage na Facebooku, facebook.com/olsennrap, albo też na kanał na YouTube. Myślę, że kawałki będzie można odnaleźć na tym fanpage'u. No i cóż, pozdrawiam wszystkich tych, którzy zakupili płytę, a również wszystkich moich fanów, wszystkich tych, którzy odsłuchali ten wywiad. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do sprawdzenia mojej twórczości, moich kawałków. Jeżeli chcielibyście mnie usłyszeć u siebie w mieście, u siebie na jakiejś imprezie, to śmiało można pisać do mnie na fanpage'a, na maila, tam wszystkie informacje na pewno znajdziecie. No i cóż, pozdrawiam, piąteczka.
Dobra, słuchaj, ta płyta jest dostępna u ciebie, można napisać do ciebie, tak?
Tak.
Płyta jest do zdobycia za 10 zł, plus koszt przesyłki chyba 10 zł następny, czyli 20 za 20 zł.
Tak, dokładnie.
W ten sposób wspomożecie hospicjum imienia Małego Księcia w Lublinie.
Dokładnie tak.
Myślę, 20 zł to nie jest dużo, a można pomóc chorym dzieciom, tak?
Dokładnie.
Chorym dzieciom można pomóc w ten sposób i posłuchać fajnej muzyki z Łukowa.
I posłuchać fajnej muzyki, tak?
Ja osobiście zachęcam i myślę, że możemy dać jedną płytę dla ludzi i w takim razie <clears throat> będziecie musieli, możecie, nie musicie, możecie, udostępnijcie post z tym filmikiem od nas z fanpage'a Lukman TV. Polubcie stronę Olsenna, Olsenn Rap na Facebooku i napiszcie w komentarzu gotowe do wygrania będzie płyta z autografem Olsenna, z dedykacją imienną.
Dokładnie tak.
I myślę, że na tym zakończymy. Dzięki za wywiad.
Również dziękuję.
Koniec.
This man is ballin'.